Siema! Dzisiaj włączam Was pod koniec mojego treningu. Jak wiecie, obóz treningowy mój osobisty trwa. Pchełkę schowałem pod kołnierzem, więc mam nadzieję, że Wam za bardzo nie wieje. A ja dzisiaj mam na koniec 40-minutową tempówkę. I nieodparte wrażenie, że jestem w szkole, już są wakacje albo jest piątek po lekcjach. Wtedy, kiedy się długo zostawało na dworze. Dzisiaj po pracy od razu wskoczyłem na rowerek. Dzisiaj około 3 godzin. Na koniec 40 minut tempo. Wiem, pytaliście, czym się różnią tempówki od interwałów. O tym jeszcze będzie. Teraz nie będę Wam tłumaczył, ale kocham, kocham, kocham jazdę długą, aż do zachodu słońca, aż po zachodzie słońca, a ty jeszcze jedziesz. Huh. Banany się skończyły, a ty jeszcze jedziesz. Garmin się przełączył w tryb nocny, a ty jeszcze jedziesz. To jest piękne. Tak wyglądają teraz moje 2 tygodnie. Jak się uda, to sobie odrobinę przedłużę mój obóz. Zauważyłem taką rzecz wyraźnie, że nie potrafię z góry cisnąć tak mocno jak na prostej. Muszę się na tym skupiać mocno. I jadę sobie przez bardzo fajne tereny, spokojne. Po takich 3 godzinach jazdy mocno czuć w płucach cały ten tlen. Wszystkie pęcherzyki płucne przewentylowane. O. Mam nadzieję, że niedzielny wywiad z Przemkiem Was zmotywował. Mnie samego bardzo zmotywował. <laughs> Jakież było moje zaskoczenie, kiedy na komentarz, którego można się było spodziewać, to znaczy, no i jak tu trenować, jak się pracuje i ma rodzinę. A Przemek się włączył sam do dyskusji i napisał, że pracuje od 8 do 10 godzin na budowie i jeździ 20-25 godzin tygodniowo. Można, można. No pewnie obowiązków rodzinnych nie ma takich jak inni, ale nie każdy pracuje 10 godzin dziennie. No i naprawdę niewielu potrzebuje trenować więcej niż 12 godzin w tygodniu.
Co jest bardzo dobrą wiadomością. Ja sobie w tym tygodniu pozwalam i przyszłym właśnie pojeździć około 20 godzin w tygodniu, więc będzie pięknie. Dzisiaj jest wtorek. Być może oglądacie mnie w piątek. W piątek akurat mam rozjazd. W sobotę będę miał 3 godzinki na rowerze, a w niedzielę jadę na zawody, czyli do zawodów się w ogóle nie przygotowuję, nie nastawiam, traktuję je maksymalnie treningowo, bo będę w zasadzie w połowie mojego obozu treningowego przy dużej ilości kilometrów jeżdżonych, a w zasadzie godzin, to jest ważniejsze, jeżdżonych każdego dnia, więc tam nie będę absolutnie zregenerowany, ale będę zmotywowany. A potem sobie chyba jeszcze po zawodach też dokręcę, bo w niedzielę miałem mieć od 2 do 4 godzin, fajnie by było mieć 4, więc zobaczymy. Piękna sprawa. Organizm, mózg eksploduje od endorfin. Wszystko się resetuje, wszystko się kasuje. O, wyjechaliśmy ze strefy tej takiej fabrycznej tutaj, nowej, i jesteśmy już na szosie. Bardziej trochę ruchliwej, ale też nie za bardzo. No i tutaj dokręcamy tempóweczkę. Tętno powinien mieć około 140, więc troszeczkę trzeba tutaj docisnąć. Huh. No i co? Kiedy wy znajdujecie czas na jeżdżenie? Odpowiedź jest prosta. Wtedy, kiedy mamy ochotę. Przez krótki czas, wtedy, kiedy musimy, mamy taki reżim, rygor. Ale to nie jest coś sensownego. Trzeba się naumieć, mieć ochotę. Ja mam. I ta jazda będzie piękna. Dzięki za wizytę. Dobrej nocki. Siema.